Do przygotowania naszego kinkietu potrzebujemy talerza perkusyjnego, dwustronnie gwintowanej śruby, wiertarki oraz żarówek. Nawiercamy otwory w talerzu tak, aby uzyskać nieregularny, ażurowy wzór. Następnie z drugiej strony przymocowujemy oprawki do żarówek, łączymy przewody i wkręcamy żarówki. Kolejną śrubę mocujemy w ścianie i nakładamy na to gotowy talerz. Nasz piękny, efektowny kinkiet jest gotowy. Proste? Dobra. Ostatni otwór i tak to mniej więcej będzie świecić. To jest główny element konstrukcyjny, na którym będzie nasz piękny talerz wisiał. No, Mario.
Hmm, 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 hmm.
No.
Maciuś, podziwiam twoją kreatywność. Styl śmietnikowy.
Jaki styl śmietnikowy?
To, co chyba znalazłeś w domu, to tego użyłeś do...
Ja... Bo ja mam ograniczony budżet. O. Nasz kinkiet jest gotowy, tak naprawdę pozostaje nam go przymocować do ściany, wkręcić żarówki i zobaczyć, jak będzie świecił. O. To. O. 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 Demonstration. Wow! Yeah!